Co Biblia mówi na temat obgadywania i plotkowania? Ja może tą odpowiedź rozpocznę od słownika języka polskiego, od takich pewnych naukowych badań, czym jest plotka. Więc plotka to jest niesprawdzona lub kłamliwa wiadomość, zwykle powodująca utratę dobrego wizerunku osoby, której dotyczy. Powszechnie uważa się, że plotka jest synonimem pogłoski, która jest definiowana jako rozpowszechnianie niepewnych, niepotwierdzonych informacji. W naukach społecznych plotkowanie jest definiowane jako aktywność przyjemna sama w sobie, gadania dla samego gadania. Negatywne, złośliwe, płytkie obmawianie nieobecnych osób, wymiana ocenianych informacji o nieobecnej osobie, proces wymiany informacji o nieobecnych osobach o zabarwieniu oceniających między bliskimi sobie osobami. Ja myślę, że te słowa nam bardzo wyraźnie pokazują ciężar tych plotek. Kiedy otworzymy sobie przypowieści męża Bożego Salomona, to w 6 rozdziale od 16 wersetu pisze tak. Tych sześć rzeczy nienawidzi Pan, a tych siedem jest dla niego obrzydliwością. Butne oczy, kłamliwy język, ręce, które przelewają krew niewinną, serce, które knuje złe myśli, nogi, które spieszą do złego, składanie fałszywego świadectwa i sianie niezgody między braćmi. Proszę zwrócić uwagę, że w tych 7 rzeczach 3 rzeczy związane są z językiem, z mową. Po pierwsze, kłamliwy język, składane fałszywe świadectwo i sianie niezgody między braćmi. Niczym tak bardzo nie można zaszkodzić właśnie jak językiem. Rzucane niewłaściwe informacje, skupianie się na niewłaściwych rzeczach, zadawanie pytań, które mogą sugerować coś, co w ogóle w życiu nie było. Dlatego Słowo Boże mówi tak. List Jakuba, 4 rozdział, 11 werset. Nie obmawiajcie jedni drugich bracia. Kto obmawia lub osądza brata swego, obmawia zakon i osądza zakon. Jeżeli zaś osądza zakon, nie jesteś wykonawcą, lecz sędzią. Jeden jest zakonodawca i sędzia, ten, który może zbawić i zatracić. Ty zaś kim jesteś, że osądzasz bliźniego? Możemy zauważyć, że plotki to też tak jakby wchodzą w pewne kompetencje Bożej oceny. Dlatego, że plotki oceniając, człowiek wchodzi w coś, osądza, rozstrzyga, powtarza niesprawdzone informacje i Słowo Boże mówi tak bardzo wyraźnie, że kto obmawia lub osądza brata swego, obmawia zakon i osądza zakon, a zakonodawcą jest Bóg. Więc możemy zauważyć, że plotka to nie jest tylko wymiar zrobienia zła dla drugiego człowieka, ale w końcu wchodzenie w konflikt też z żywym, świętym Bogiem. Z kolei psalmista mówi tak. Nie obmawia językiem swoim, nie czyni zła bliźniemu swemu, ani nie znieważa sąsiada swego. Znowu w tym króciutkim wersecie dwukrotnie jest dotykany język. O czym jest mowa? A mianowicie ten psalm mówi, kto będzie przybywał na górze świętej Bożej. I między innymi ten, kto nie obmawia, kto nie czyni zła, kto nie znieważa sąsiada swego. Z kolei przypowieści mówią ciekawą rzecz. 20 rozdział, 19 werset. Kto jest gadułą, ten zdradza tajemnicę, więc nie zadawaj się z plotkarzem. Proszę zwrócić uwagę, że w tym miejscu gaduła mimo woli wchodzi w buty plotkarza, ponieważ mówi, kto jest gadułą, ten zdradza tajemnicę, więc nie zadawaj się z plotkarzem. Z kim? Z gadułą. Myślę, że inne miejsca Pisma Świętego, że tam, gdzie jest wiele słów, tam nie odbywa się bez grzechu. Ja myślę, że te wszystkie miejsca Pisma Świętego nam pokazują, że jak bardzo jest ważne, aby pamiętać o języku, który ma potężną moc. Ponieważ Jakub 3, rozdział 3, 6 werset mówi tak. I język jest ogniem, i język jest wśród naszych członków swoistym światem nieprawości, kala on całe ciało, rozpala bieg życia, sam będąc rozpalony przez piekło. Proszę zwrócić uwagę, jak ostre jest porównanie. Czyli to oznacza, że człowiek, który jest oszczędny w słowach, który nie powtarza rzeczy zasłuchanych, który nie powtarza rzeczy niesprawdzonych, który nie szuka sposobu dokuczenia drugiej osoby w niewinnych, tak w cudzysłowie, w niewinnych żartach. Człowiek, który patrzy na bliźniego poprzez pryzmat przelanej krwi Jezusa Chrystusa, nie będzie zajmował się plotkami. A człowiek, który oddala się od Bożej łaski, wchodzi w drogę, że wchodzi w tą drogę, gdzie znajduje się wśród tych rzeczy, których Bóg nienawidzi. Bóg akurat w tym miejscu przypowieści mówi, że nienawidzę tych rzeczy. Ale proszę wytłumaczyć sobie, ja już nie będę udzielał odpowiedzi, jak wygląda ten człowiek, który czyni te rzeczy, które nienawidzi Bóg. Więc chcąc być bardzo bliski swego Boga, doświadczyć Jego mocy, autorytetu, siły, po prostu pamiętajmy, że nasz język ma być oszczędny, prawdomówny, budujący i przynoszący dobro dla drugiego człowieka, a nie zło. Kłamliwy język i fałszywe lub niesprawdzone świadectwo jest bronią szatana do siania niezgody między braćmi. Jeszcze raz powtarzam. Drodzy umiłowani, więc dlatego jest tak bardzo ważne, abyśmy o tym pamiętali. Oszczędny język, język wypełniony miłością Chrystusową, kierowany łaską Ducha Świętego, niesie ukojenie. Gaduła jest plotkarzem. Dziękuję.